Mateusz Kaniowski, jest 22:30, a razem ze mną Owca, który, panie i panowie, jest tak wczuty w trening, że dopiero skończył trenować.
Tak, wykąpany, rozruch, takie 30 minut powiedzmy, na tarczkach lekkich.
No właśnie, dlaczego tak późno jeszcze robiłeś trening?
A tak trener chciał, żebym zrobił dzisiaj.
Trener Raubo.
Tak, żeby się nie zastać w hotelu, wiesz, i on dzisiaj przyjechał po południu, ale fajnie, dobrze się czuję po tym treningu. Potrzebowałem tego dla głowy i dla ciała.
Ale to pewniejszy się czujesz, czy po prostu tęskniłeś za treningiem przez ostatni dni?
Pewniejszy i po prostu po treningu ta, wiesz, ta sensacja, że ta krew płynie, człowiek jest taki orzeźwiony.
Okej, jak poszło w takim razie?
Fajnie, oczywiście trener tam zawsze, wiesz, kurwa, przetrzyma, troszeczkę potestuje twoje nerwy, ale potem da ci ponapierdalać tam chociaż chwilę, nie?
Okej. No trener kradł show dzisiaj. To był jego pomysł, czy twój?
Nasz wspólny pomysł, a wiesz, trener teraz to jest tak, kurczę, no, my się śmiejemy, że dziennikarze to go dzisiaj prawie zajebali, wiesz, on chciał iść dzisiaj na dziewczyny po naszym rozruchu, no a wiesz, się przedłużyło trochę i na dziewczyny pójdzie jutro dopiero, nie?
Ajajaj.
No, więc musicie mu to jakoś zrekompensować.
No ja nie rozmawiałem niestety.
Źli dziennikarze, nie rozmawiałeś? Okej.
Ale też myślałem o tym, że to fajnie byłoby go nagrać, no bo jednak niesamowicie fajnie, że tak barwna postać ujrzała światło internetu.
Też tak uważam, kurczę. To dobrze dla niego, dobrze też uważam dla <clears throat> boksu. Taka promocja, kurczę. I ja tam życzę, żeby ten boks, chciałbym, żeby ten boks się tam rozwijał, nie? Pomimo tego, że to MMA teraz tak zajęło rynek.
Ale widać... Ale wiesz co, było też widać, że on się doskonale bawił.
Naprawdę?
No na tych tarczach już podchodził, tu ci malował flamastrem, do tej pory się nie umyłeś, stary.
Ja tego nie chcę specjalnie umyć do jutra. Zostawiam to sobie. A jutro jeszcze poprawimy przed walką.
<laughs> Ale wracając do tematu, no to widziałem, że jak podchodził do Pawłowskiego, gadał do mikrofonu, to trener jest taką bestią medialną.
Nie no, jest showmanem. Nie ma co gadać.
No i to widać, zostało 24 godziny gdzieś, dopóki nie będziesz wychodził do oktagonu, może 25 godzin.
Wczoraj na odprawie powiedzieli nam, że 23:30, 24 będzie nasza walka.
No to tak jeszcze 25 godzin i wychodzisz.
No tak.
Spodziewałeś się, że kiedyś dojdzie do takiego momentu w twoim życiu?
No nie, no co ty, kurczę. Jedziemy tutaj, jest już ciemno, przejeżdżamy koło Tauron Areny i na całą Tauron Arenę kurczę, moja twarz, paszy twarz, nie? Tak się zastanowisz, 15 lat temu U Adriana, który jest zresztą tutaj mój znajomy, wiesz, ze szkolnych lat, byliśmy, to była moja taka pierwsza domówka, ja miałem 14, około tam 14-15 lat, pierwsza domówka, taka pierwsza trochę tam wódka, może trochę i Pudzian chyba wtedy debiutował, pamiętam jak on...
Z Najmanem, 2009 rok.
To był 2000, no coś takiego i właśnie, kurczę, wiesz, tak wspominam to, jak to oglądaliśmy, ten debiut Pudziana, to było takie, że wtedy to KSW serio zrobiło się głośne na osiedlu. No i co, no jakbyś mi powiedział, że za 15 lat będę walczył w main evencie, no to bym cię wyśmiał, nie? Po prostu bym cię wyśmiał i bym w to nie uwierzył.
A teraz latasz z twarzą na pół Krakowa.
No więc, kurczę, no staram się serio cieszyć każdą chwilą, nie? Każdą chwilą, każdym wywiadem, bo koniec końców tego się chciało, nie? Jak tam się tworzyło postać w UFC, czy tam w Fight Nightach, kurwa, czy tam w jakichś innych nawet, wiesz, w NBA-ach, to była część gry zawsze, że trening, gierka, potem wywiady i wiesz, i teraz dzisiaj ty, 500 metrów jest Tauron stąd, nie? 500 metrów, podjeżdżają pod nas dwa autokary, tutaj już w ogóle props do High League, to serio jest, kurwa, tak zrobione. Trener mówi, że on był wszędzie, on zjeździł cały świat, był na olimpiadzie, tu, tam, i on mówi, że kurwa, to jest wszystko tak poważne, że to jest aż za poważne, że to jest tak zrobione, że imprezy światowego formatu o charakterze stricte sportowym często nie dorównywały organizacji High League, nie?
Mhm. Chodzi ci o to, że zawsze jest autobus, ludzie i tak dalej.
Autobus podjeżdża, wiesz, no cała organizacja w ogóle, wiesz, ludzie wokół tego, nie? Tutaj cały czas ktoś do mnie pisze i dokładnie mi przypomina, co, wszystko, gdzie być, tu być, no to serio jest machina i fajnie, żeby, chciałem po prostu to powiedzieć dla ludzi, co może tak nie rozkminiają tego, że to serio jest dobrze naoliwiona maszyna, że tak wszystko się spina.
Ale wiesz, dlaczego tak jest? Bo gale freak fightowe, bo my sobie z tego nie zdajemy sprawy, bo siedzimy w środku tego wszystkiego, ale prawda jest taka, że gale freak fightowe sprzedają takie ilości pay-per-view, budzą takie zainteresowanie i rodzą takie pieniądze, że to wszystko jest możliwe dzięki temu, tylko przez to, że my jesteśmy w tym i sobie latamy, czy że ktoś sobie pomyśli, że o, ten patus uderzył tego, a ten patus uderzył tamtego, a ten napluł na tamtą, to my tego nie czujemy, ale prawda jest taka, że gdyby to porównać do jakiegokolwiek biznesu, to chodzi mi ogólnie o gale freak fightowe, to są tak rozwinięte dziedziny u nas w Polsce, że to jest szok, ile ludzi to ogląda. Gdzie się nie ruszysz, każdy człowiek w młodym wieku wie, co to jest Fame MMA, wie, co to jest High League, wie, co to są freak fighty. Każdy i zna ksywy i z każdym się da praktycznie o tym porozmawiać.
No. Masz rację, kurczę, tak, no jest ten, czyli zmierzamy do tego, że jest ten budżet, żeby to zrobić, ale Jestem przekonany, często jest tak, że jest ten budżet, a szuka się półśrodków na siłę w wielu przedsięwzięciach, więc tutaj i tak nie każdy, kto by miał taki budżet, by odjebał coś takiego. Nie dopiąłby tak.
Ale wiesz, spójrz na to z drugiej strony, to jest takie ogromne wszystko, a ty jesteś tylko twarzą.
No dlatego mówię, no dla mnie to jest, wiesz, jak się tak zastanowisz, wiesz, na kiblu, kurwa, no gdzie, po chuj to się stresować, to trzeba się, naprawdę trzeba to doceniać, serio, naprawdę trzeba to doceniać.
A pomyśl, jakie fatalne samopoczucie musiał mieć dzisiaj człowiek, który tworzył Tauron Arenę, że twoją twarz wyświetlili na pół tego stadionu.
No kurwa, no współczuję mu, ty, współczuję mu serio, myślał, że będzie Da Vinci, a jest owca WK, nie?
Nie no, tak całkiem serio, to bardzo mi się podoba to, jak jesteście odbierani razem z Paszą.
Mi też się to podoba, wiesz, ja ogólnie lubię dymy, lubię to, mi się podoba to, wiesz, jak dogadywaliśmy ten kontrakt, zobaczyłem tą kartę walk, to zastanawiałem się, kurczę, czy to serio aż tak dobrze się przyjmie, ale jesteśmy tutaj już dzisiaj i zobaczyłem te wszystkie materiały na High League, też sobie poobczajałem te inne zestawienia i podoba mi się, jak to gra i podoba mi się, że każdy tutaj ma, nie, coś dla siebie po prostu. Są dymy, kurwa, jest Denis, jest Alan, oni się tam napierdalają, ci ludzie, co chcą to chcą widzieć tą napierdalankę, mają to. Ja też chętnie zobaczę, kurwa, taki pojedynek. Nie wiem, czy jutro, czy tam w powtórkach, ale zobaczę. Nie wiem, jak to jest w ogóle.
No ja jestem przekonany, że ty jutro przerwiesz nawet trening, żeby zobaczyć Denisa z Alanem.
No właśnie, wiesz, lexyy Chaplin, wiesz o co chodzi, to musi, kurwa, być, bo to pcha to wszystko do przodu. Lexyy Chaplin daje, kurwa, miejsce też takiemu Denisowi, przez to też poszybowała jego walka do góry, nie, zorganizowali to wszystko.
Ludzie kłócą się.
My też możemy być, my tam też mamy z innych tych, kurwa, no są te społeczności, Pasha ma Twitch, my mamy fitness, no fajnie jest to poukładane, podoba mi się to.
Ludzie się kłócą o to, że Denis i Alan powinni być co najmniej co-main eventem i walczyć tuż przed wami, bo zainteresowanie tą walką to jest po prostu kosmos.
No jest kosmos, kurczę, nie mi jest oceniać, nie? Ale zależy, z której strony na to patrzysz. Serio, jak się wchodzi na jakąś konferencję, która była do tej pory, to jest serio Lexy, Lexy, tam, a fagata! Więc one też mają, naprawdę mają w chuj odbiorców i tak naprawdę to te statystyki od reflinków też pokażą, nie?
Ewentualnie po prostu ich odbiorcy to dzieci, które lubią sobie pokrzyczeć.
Lubią pokrzyczeć, ale dzieci są zaangażowane i dzieci, Obiło mi się co nieco uszy i to jest tak z pay-per-view, że jak jest nasze pokolenie, powiedzmy szczerze, kiedy kupiłeś pay-per-view na 2 tygodnie przed?
Nigdy, bo jestem co tydzień na galach.
Okej, twoi znajomi co nie są co tydzień na galach, tylko i ustawiają się na domówki. Prawdopodobnie to robią w ostatni dzień.
No tak, ja też bym w sumie kupował, tak szczerze, pewnie w ostatnim.
Ja tak samo, nie? Natomiast wiem, że widownia na przykład Fagaty, Lexy i tak dalej, on, wiesz, to są, oni już się rodzą z tym. Ty się jeszcze...
Mamo, mamo, bo nie będzie się dało kupić potem.
Nie, mamo, co ty? Oni już mają kartę tu wpiętą, a Apple Pay, tu.
A pytanie, skąd wzięliby na to pieniążki?
No mama im przelewa na ich konto biznesowo-młodzieżowe. Serio, serio tak jest. I oni właśnie, to oni kupią pay-per-view wcześniej na przykład.
Ile dostawałeś kieszonkowego na miesiąc?
I w jakim wieku?
No powiedzmy, że tak z 12 lat.
12 lat. Kurczę, 10-12 lat pamiętam, na podwórku mogę ci powiedzieć, że jak taki przeciętny dzień 2 złote i nie na 2-3 złote nie narzekałem, bo wtedy za to kupowałeś puszkę coli, kupowałeś chipsy, nie?
Kurde.
A jak się dobrze poszczęściło, to 5, a kurwa, jak miałeś 10 złotych na podwórku, to byłeś kimś, po prostu byłeś kimś.
Ja to miałem 2 dychy na miesiąc.
Naprawdę?
Znaczy wiesz, no rodzice dawali mi jak potrzebowałem gdzieś pójść, ale tak stałe to miałem 20 zł takie dla siebie.
Okej. Nie, no ja takiego dwujaka pamiętam, że zawsze miałem.
A to była taka cenna lekcja ekonomii, w Polsce się nie uczy ekonomii dzieciaków, a właśnie powinno się. I właśnie się zastanawiam, czy jeżeli rodzice dają 500 plus swoim dzieciom, to czy to czasem ich nie rozbestwia, ale to jest chore, że jutro walczysz, a my gadamy o 500 plus i dzieciach i ich rozbestwieniu.
No, myślę, że teraz nic nie wymyślimy <laughs> w tym stanie.
Kurde, fajnie, że jutro walczysz.
Miło, że tak uważasz.
Nie no stary, to jest super sprawa, naprawdę.
Czyli będziesz oglądał waleczkę z przyjemnością.
Z przyjemnością czekam, aż się skończy robić wywiady.
Czekasz.
No ale wiesz, tak jak się poznaliśmy ten jakiś czas dłuższy temu już, to pamiętam, że ty nie byłeś nigdy tą pierwszą osobą, która chciałaby wejść do klatki. Widzowie oczywiście najbardziej chcieli ciebie, bo to przez twoją agresję różną słowną, taką zabawową waszą. Wiadomo, że każdy chce cię zobaczyć, ale ja nie pamiętam, żebyś ty był przesadnie nastawiony na walkę. I dlatego to jest fajne, że jednak życie tak pokierowało.
To jest pojebane, ale tutaj serio myślę, że duża zasługa jest w tym, że właściciele High League są w Warszawie. Oni zadzwonili, w ogóle pojechaliśmy tam z zamiarem, że jedziemy dla chłopaków. Ja jechałem, bo oni do mnie zadzwonili, że jadę dla chłopaków załatwić walki, nie? Ewentualnie porozmawiać o walkach. No i generalnie jeden z właścicieli po prostu ma tak fajne podejście, tak mnie wprowadził powoli w ten świat, że bez niego, bez tego podejścia wiadomo, jest ta kasa i tak dalej, to wszystko, każdy o tym wie, to nie trzeba o tym mówić. Ale serio, bardzo dobrze się rozmawia z nimi i mają bardzo fajne podejście tutaj do zawodników. No i co jeszcze, kurczę? No rzeczywiście, te sporty walki, kurczę, zawsze tak Dobrze, że trener mnie wrzucił na tą głęboką wodę, obili mnie i to był ten najgorszy okres, nie? Przetrwać te pierwsze 2 tygodnie, zobaczyć, jak to jest. Okej, to jest tak, nie? Nabrało się jakichś tam, w cudzysłowie, umiejętności i to jest jak każda inna dyscyplina, serio. Po prostu trzeba trenować, ale jest pojebanie ciężka. I trzeba być pojebanym, żeby być zawodowcem i serio cisnąć i nie zarabiać z tego dobrych pieniędzy. Naprawdę to są... Widziałem Michała Cieślaka. On trenuje w nokaucie. Za szybą, co prawda, on ma inny ring, ale widziałem, wiesz, 3 metry od niego byłem i jak kurwa, to jest nie do opisania, jaka to jest różnica, to jest inne kurwa DNA. To jest inne DNA niż jak obserwujesz osobę, która trenuje, powiedzmy tam nawet na jakimś poziomie takim przyzwoitym amatorskim, a widzisz takiego, no on teraz będzie się bił o pas, nie? Tam mistrza świata z Okojem. No to jak widzisz go kurwa 3 metry od ciebie, to po prostu wsiąka w ciebie to DNA, że to jest kurwa inny twór po prostu. To jest pojebane.
A potem jakiś Stefan przysłowiowy siedząc przed telewizorem z browarem, popcornem w ręku, ten się nie umie bić, bo go znokautował ten drugi.
Tak, i wiesz, i na przykład, no, wiesz, jak byłem młodszy, przyznaję się, że sam kurwa, nie no w ogóle naprawdę, a jeszcze ile ja nie widzę w tym, bo ja dopiero 2 miesiące, wiesz, dopiero zacząłem się otaczać tymi ludźmi, ile jeszcze w tym nie widzę, ale już teraz widzę, jak to jest kurwa ciężko zrozumieć, o ile, jakie ci ludzie to są maszyny do zabijania, jaki to jest poziom. Pojebana sprawa.
Dokładnie tak. Powiedz mi, bo ja to opublikuję pewnie o jakiejś 11, 12, chyba że za bardzo...
Dzisiaj?
No nie, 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 jutro. W sensie, że dzisiaj dla widzów, dzisiaj, bo w sobotę.
Jutro, dobra. Okej, dobra.
I no chyba, że wstanę wiesz, później trochę po dzisiejszym wyjściu na miasto z tymi, którzy nie muszą walczyć.
Z trenerem Raubo idziesz?
A myślisz, że on by chciał?
No trener, a nie, czekaj, on jutro, on miał dzisiaj, znaczy tak, on chciał iść dzisiaj na dziewczynę, więc jak z nim zagadasz, to myślę,
Kurde, a teraz on może mieć branie, jak jest tak, wiesz, na fali.
no jak się podepniesz pod niego, to na pewno z pustymi rękoma nie wróci dzisiaj. To ci obiecuję.
Dziękuję bardzo za to. Chciałem, żebyś powiedział ostatnie słowa do widzów przed twoją walką, bo to będzie ostatni wywiad na kanale przed walką owcy.
Pewnie dzielimy też widownię, tak będę mówił, kurwa, mi jest bardzo miło i dziękuję za odbiór tej serii z trenerem Rau, bo bardzo chciałem właśnie, może nie było tych filmów jakoś dużo, ale chciałem właśnie pokazać, jak to tak wygląda z trenerem. No i co? No jedziemy, kurwa, no na luzie jedziemy. Mam nadzieję, że będzie fajna waleczka, mam nadzieję, że nas nie sparaliżuje i że to jakoś będzie wyglądało, nie?
Wchodzisz jutro, ostre cepy i knockout.
Być może tak, być może nie.
A kto się dowie, ten zobaczy cię.
I teraz możesz iść...
Słabo, no.
Nie no, już się dobrze, to była rozgrzewka i teraz możesz z Edziem pójść zrobić wywiad. Edzio freestyle'owiec, wczoraj w windzie go złapałem, też sobie trochę ponawijaliśmy.
Też nawijasz?
Nie, nie.
No dawaj.
Nie, wiesz co, jak się nażrę węglami, teraz jestem przed jedzeniem, kurwa, nawet nie wiem, wiesz, chyba nie dam rady. Dzik Energy Zero, mango, napój zagłady. Klepie tak mocno, że Kaniowski nie zdajesz sobie sprawy. Bo Dzik Energy załatwi ci te baby, które dzisiaj wieczorem z trenerem Raubo was obrobią do przesady.
Wypiłem niejednego dzika mango i to nie są przelewki, bo mordeczko przecież sam podesłałeś mi dwie zgrzewki.
To fakt, to prawda, ale mówię ci, stary, spierdalam już z tobą, męczą mnie te wywiady.
No i dobra, elo.
Nie męczą mnie tak naprawdę, ale nie męczą mnie, ale rymowało się.
<laughs> Rymowało. Dobra, i tak kończymy. Dobra, ostatnie słowa do widzów, dawaj.
To już były ostatnie.
Nie no, taki no.
Jedziemy, jedziemy. Jedziemy. Po prostu jedziemy.
Jak ty tak mówisz, jedziemy i nie dodajesz żadnych swoich, wiesz, tekstów, to nie ma tego smaku.
Jest kurwa akustyka pod przeklinanie, pod darcie mordy, jest akustyka pod normalną rozmowę.
Tak, tak.
Jedziemy po prostu.
Dzisiaj idziemy do teatru zamiast iść na melanż. Dziękuję za wywiad.
Powodzenia na braniu.
Powodzenia na walce. <laughs>
Dziękuję.